Cześć! Z tej strony Klaudia Szymura. Zapraszam Cię do świata, w którym nic nie musisz, a wszystko możesz. Do przestrzeni, w której wskoczysz na wysokie wibracje, posłuchasz inspirujących historii z różnych zakątków świata i nabierzesz odwagi do realizacji marzeń. Rozgość się więc wygodnie i zaczynajmy. Kochani, witajcie w premierowym odcinku podcastu, w którym na pierwszy ogień idzie mój ulubiony temat, jakim są marzenia. Dzisiaj dzięki swoim marzycielskim doświadczeniom postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy marzenia mają moc. Chciałabym, abyście sami odpowiedzieli sobie na pytanie, czy dajecie sobie czas na to, by marzyć. O czym marzycie, jak często to robicie i czym są dla Was marzenia. Dla mnie marzenia są moim drogowskazem, moim motywatorem do działania. Wołaniem mojej duszy w poszukiwaniu drogi do wewnętrznego spełnienia. Dzięki nim doświadczyłam wielu wspaniałych podróży, poznałam tysiące ludzi, nauczyłam się nowych rzeczy, ale przede wszystkim jeszcze bardziej poznałam siebie. Poznałam siebie w chwilach totalnej radości i spełnienia, smutku i płaczu, a także w sytuacjach trudnych, na które nie miałam wpływu, ale musiałam się z nimi zmierzyć. Czy warto więc sięgać po marzenia? Z mojej perspektywy totalnie tak. Najtrudniejsze jest podjęcie decyzji, że to zrobię i uwierzenie w samego siebie, ale uczucie spełnionego marzenia nie mają ceny. Pozwólcie, że podzielę się z wami moją historią, lecz cofnijmy się trochę w czasie. Po maturze, czyli jakieś dwanaście lat temu, jak większość chciałam zarobić swoje pierwsze pieniądze. W moim przypadku na podróże. Los chciał, że przypadkiem, chociaż nie wierzę w przypadki, trafiłam za bar. Miałam pracować tylko przez okres wakacji, ale zamiast dwóch miesięcy spędziłam tam ponad dziesięć lat. Też jestem w szoku, ale totalnie pokochałam tę pracę, która była moją ogromną pasją i jak się okazało, otworzyła mi drzwi na świat. W trakcie studiów marzyło mi się, by zamieszkać latem nad morzem. Pracy szukałam sama przez Facebooka, tak jak i pokoju na wynajem. Wszystko o dziwo poszło gładko i przyjemnie. Zapakowałam się do swojego samochodu i wyruszyłam z Lublina na podbój Pomorza. Z początkiem było pięknie, miałam mały pokój na Przylesiu z widokiem na morze i las, super współlokatora, ale okazało się, że praca, którą dostałam, była totalnym niewypałem.
Dwie godziny przed otwarciem odwołano imprezę. A frekwencja gości w kolejnych tygodniach była taka, że musiałam szukać nowej pracy, bo wiedziałam, że z tego nie wyżyję. Spacerując po sopockim molo, spotkałam znajomego barmana z Warszawy, który, jak się okazało, był bar menadżerem najlepszego klubu w Sopocie. Zgadnijcie co? Akurat szukał barmanów. Dostałam pracę w najbardziej prestiżowym klubie z widokiem na morze. Kiedy zaczynałam pracę, widziałam zachód słońca, a kiedy ją kończyłam, witałam wschód słońca przy brzegu morza. Ludzie mówili mi, że to taka polska Ibiza. I wtedy pomyślałam sobie, że kiedyś, jak już będę super barmanką, to też tam będę mieszkać i pracować. Co prawda od wypowiedzianego marzenia minęło trochę czasu, ale w międzyczasie jeździłam po konkursach barmańskich i podnosiłam swoje kwalifikacje. Zamieszkałam w stolicy, by pracować w najlepszych koktajl barach. Z perspektywy czasu już wiem, że te wszystkie wydarzenia przygotowywały mnie do wyprawy w nieznane. Cztery lata po sezonie w Sopocie, kiedy doświadczyłam pracy w korporacji, która nie była dla mnie, wiedziałam, że nic mnie już nie czeka w tym kraju. Podjęłam więc decyzję, że teraz jest ten czas, by zrealizować swoje marzenie. Czas lecieć na Ibizę. Większość ludzi mówiło mi, ale po co ty tam będziesz lecieć? Co tam będziesz robić? Przecież trzeba budować karierę, znaleźć pracę, męża, brać kredyt na mieszkanie i żyć tak jak większość. Tylko ja w głębi duszy wiedziałam, że nie chcę mieć życia jak wszyscy. Wolę chodzić swoimi drogami, a głód podróży i życia w innym kraju był silniejszy ode mnie. Przecież jeśli nie spróbuję teraz, to kiedy? Przypomniało mi się, że kilka lat temu, kiedy brałam udział w konkursie barmańskim, sędziował mnie Radek. Barman, który miał prelekcję o kulturze barowej na Ibizie, koktajlach i życiu. Co prawda konkursu nie wygrałam, ale stwierdziłam, że zawsze mogę zapytać, czy przypadkiem nie poszukuję barmanów na sezon. Okazało się, że tak. Po dziesięciu minutach rozmowy zapytał tylko, kiedy mogę przylecieć, a ja zapytałam, na kiedy mam być. Miałam miesiąc na wyprowadzkę z Warszawy, sprzedanie swojego samochodu i przygotowanie się na podróż życia. Wyleciałam pod koniec kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Bez planu, lecz z marzeniami. Trzeba przyznać, że miałam dużo szczęścia. Lecąc na Ibizę miałam załatwioną pracę, mieszkanie. Miałam też zaufaną osobę, na którą mogłam liczyć. Radek pomógł mi spełnić moje marzenie i będę mu za to zawsze wdzięczna. Kiedy wylądowałam na Ibizie, o której jak większość słyszałam, że to tylko imprezowa wyspa, ujrzałam piękną naturę, ogrom słońca, uśmiechniętych ludzi i wyluzowaną atmosferę.
Co prawda było jeszcze przed sezonem i brakowało turystów, ale uczucie, które mi tam towarzyszyło, to poczucie wolności. Pracowałam w greckiej, nowo otwierającej się restauracji. Początki nie były łatwe. Bardzo mało się działo, a w mojej głowie pojawiały się chwile zwątpienia, czy nie będzie tak samo jak w Sopocie. Miałam jednak zaufanie, że będzie dobrze. No i faktycznie tak było. Pracowałam w jednej z najbardziej prestiżowych restauracji, gdzie obsługiwałam takich gości jak Puyol, Ronaldo i innych sławnych ludzi z różnych krajów, o których nawet nie miałam pojęcia. Pracowałam bardzo dużo, bo sześć dni w tygodniu, a każdy wolny czas spędzałam na zwiedzaniu wyspy skuterem. Uwielbiałam przed pracą opalać się na plaży, czytając książki, a po pracy jeździć z przyjaciółmi skuterami na plażę, by oglądać gwiazdy, kąpiąc się w cieplutkim morzu. Nie zabrakło również najlepszych imprez. Pracowałam z ludźmi z różnych zakątków świata, którzy inspirowali mnie swoimi historiami. Poznawałam ludzi, którzy pracowali sześć miesięcy, a potem przez kolejne sześć miesięcy podróżowali po świecie. Spotykałam na swojej drodze takich, którzy żyli totalnie poza schematem, robiąc to, co kochają, zarabiając na tym duże pieniądze, będąc szczęśliwymi i spełnionymi. To oni uświadomili mi, że możesz żyć inaczej, że możesz robić tak naprawdę wszystko, czego chcesz. Ibiza była też miejscem, gdzie pierwszy raz doświadczyłam styczności z duchowością, a wydawać by się mogło, że to tylko imprezowa wyspa, ale ma o wiele więcej do zaoferowania. Wiedziałam, że nie będę całe życie pracować jako barmanka, ale marzyłam też, by w przyszłości zmienić karierę i pracować jako fotograf i filmowiec. To na Ibizie postanowiłam, że chcę podróżować po świecie, wykorzystując swoje umiejętności jako barmanka. Nie wiedziałam, gdzie dalej, ale totalnie byłam pewna, że nie wracam do Polski. Kiedy pod koniec sezonu jedna z moich ulubionych osób, które odwiedzały bar, pani Dani z Austrii, zapytała mnie, jakie mam plany po sezonie. Odpowiedziałam jej, że w sumie to nie mam planów, ale marzy mi się życie w górach. Pani Dani, popijając swoje ulubione amaretto sour, powiedziała mi o swoim przyjacielu, który jest właścicielem pięciogwiazdkowego hotelu w Austrii. I od razu wysłała mu wiadomość, że poznała super barmankę i może szuka kogoś na sezon zimowy. I wiecie co? Odpisał po pięciu minutach, że szuka i że mam już załatwioną pracę. Say what? Tak szybko? To tak nie działa przecież, że mówisz i masz. A jednak.
Po sezonie z Ibizy wróciłam do Polski, by przepakować walizki i wyruszyłam w kolejne nieznane. Bez znajomości języka niemieckiego. Potrafiłam się tylko przedstawić i zapytać, czego się napijesz. Bez żadnych znajomych, z otwartością na to, co przyniesie mi ta podróż. Jedyne marzenie, jakie miałam na tamten czas, to nauczyć się jeszcze lepiej jeździć na desce snowboardowej. Dostałam o wiele więcej niż prosiłam. Okazało się, że miałam zapewniony jednoosobowy apartament z widokiem na góry, darmową siłownią, sauną, darmowym wyżywieniem trzy razy dziennie, siedem dni w tygodniu. Myślałam, że to jakiś sen, że to się nie dzieje naprawdę. Pracowałam w pięciogwiazdkowym hotelu, który był dla mnie imperium i było tam dosłownie wszystko. Restauracja, bar, ukryty klub, baseny, sauny, strefa beauty, siłownia, ogromny plac zabaw dla dzieci. Dla balansu tych wszystkich cudowności, szef baru, z którym pracowałam, był totalną odwrotnością tego, z jakimi ludźmi lubię pracować. Brałam to cały czas jako lekcję, że nie każdy musi mnie lubić, że każdy z nas jest inny. Ale koleś był ewidentnie wampirem energetycznym i praca przy jego boku totalnie nie sprawiała mi przyjemności, wręcz mnie stresowała. Byłam bliska temu, żeby się zwolnić, bo nie chciałam się męczyć psychicznie. Na szczęście na mojej drodze pojawili się ludzie, którzy mieli inne wartości w życiu i otoczyli mnie miłością, wsparciem i dobrym słowem. Przyjaciele, z którymi wspólnie pracowałam i wspólnie spędzałam czas po pracy, chodząc na nocne spacery przy pełni księżyca czy jeżdżąc na desce snowboardowej w dniach wolnych. Ludzie, z którymi do dnia dzisiejszego utrzymuję kontakt i wspólnie się odwiedzamy. Nie pokochałam Austrii tak jak Ibizy. Była piękna na obrazku, ale w środku brakowało mi ludzi, którzy po prostu cieszyli się życiem. Pomimo tego, że właściciele hoteli byli zachwyceni moją pracą i proponowali mi dłuższy kontrakt, wiedziałam, że jeden sezon zimowy to wystarczający czas na eksplorację tego miejsca. Mieszkając na Ibizie, moja przyjaciółka z Argentyny Bele powiedziała mi o tym, że wybiera się na wizę Work and Holiday do Nowej Zelandii. Nie słyszałam o tym wcześniej, więc stwierdziłam, że dowiem się, jak wygląda sytuacja dla Polaków. Okazało się, że takich wiz jest dla nas tylko sto rocznie i rządzi zasada kto pierwszy, ten lepszy. Żeby aplikować, nie trzeba spełniać aż tak wielu rzeczy. Wystarczy, że jest się pomiędzy osiemnastym a trzydziestym rokiem życia. Nie jest się karanym, nie ma się gruźlicy i w momencie przylotu na koncie ma się cztery tysiące dolarów nowozelandzkich. Moja intuicja podpowiadała mi: zrób to. Chociaż wiedziałam, że szanse zdobycia wizy są marne, bo przecież rozchodzą się jak ciepłe bułeczki. Stwierdziłam, że spróbuję. W najgorszym wypadku stracę tylko pieniądze.
Bo skoro mam tam wylądować, to wyląduję. Jeśli nie, to znaczy, że mam lecieć w inne miejsce. O wizę można aplikować tylko jednego dnia w ciągu roku, więc postanowiłam, że przyłożę się do tego najlepiej, jak potrafię. Przeczytałam wszystkie pomocnicze blogi, przejrzałam wszystkie internety i robiłam notatki, jak wykonać to najlepiej. Ćwiczyłam wypełnianie wizy na niemieckich stronach, bo nie wszystkie kraje jak nasze mają ograniczoną liczbę wiz. Ze stoperem w ręku liczyłam czas wypełniania wizy, by zrobić to jak najszybciej. W dniu aplikacji stresu było co niemiara. Porównywalnie jak na maturze. Problem polegał na tym, że nawet po wypełnieniu nie było wiadomo, czy jest się właścicielem biletu do raju. Trzeba było czekać na maila, czy jest się w gronie stu szczęśliwców, czy nie. Nie wiem, czy będzie to zaskoczenie, czy nie, ale po raz kolejny się udało. Dostałam wizę, która umożliwiła mi legalny pobyt i pracę w Nowej Zelandii przez rok. Level poziomu szczęścia spełnionego marzenia? jedenaście na dziesięć. Im trudniejsze z naszej perspektywy osiągnięcie marzenia, tym większa satysfakcja. Uważam, że te wcześniejsze podróże przygotowały mnie do tego, by z totalnym zaufaniem i lekkością wyruszyć na wyprawę solo na koniec świata. Tam to już nikogo nie znałam. Nie miałam załatwionej pracy, mieszkania. Ludzie po raz kolejny pytali się, a po co ja tam jadę i kiedy się w końcu życiowo ogarnę. Jak to, jadę sama, bez pracy i mieszkania? Mnie to wręcz ekscytowało, by totalnie oddać się flow. Była też część mnie, która zastanawiała się, czy może przypadkiem nie mają racji, może powinnam szukać pracy. Wpadłam jednak na genialny pomysł. Stwierdziłam, że chciałabym zrobić tak, żeby to praca znalazła mnie. Nakręciłam więc swoje wideo C V i wrzuciłam na grupę na Facebooku Auckland Hospitality Jobs. I miałam ponad pięćdziesiąt ofert pracy. Co jak co, ale takiego odzewu się nie spodziewałam. W totalnym spokoju zapakowałam się w plecak i wyruszyłam na koniec świata z trzema marzeniami. Pierwsze, chciałam nauczyć się surfować. Drugie, chciałam żyć w wanie. A trzecie, chciałam spędzić zimę na południowej wyspie i jeździć na desce snowboardowej. Do Nowej Zelandii przyleciałam pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku i myślę, że lepszej daty nie mogłam wybrać, bo spędziłam pandemię w najlepszym kraju na świecie. Zamiast roku spędziłam prawie dwa lata. Z jeszcze większą odwagą zaczęłam marzyć i dostawałam totalnie wszystko to, czego pragnęłam. Jedyne, czego nie udało mi się zrealizować, to nauki surfowania, bo okazało się, że boję się rekinów.
Z początku mieszkałam w Auckland i po miesięcznym doświadczeniu życia w hostelu zamieszkałam w pięknym domu z widokiem na morze, o którym marzyłam mieszkając na Ibizie. Byłam taka cwana, że tydzień przed lockdownem zwolniłam się z pracy i wypowiedziałam mieszkanie, mając w planach życie w wanie i zbieranie kiwi. I to był dla mnie bardzo ciężki moment, w którym totalnie nie wiedziałam, co zrobić. Sytuacja, na którą nie miałam wpływu, spowodowała nawet telefon do ambasady Polski, ale okazało się, że nie ma już szansy powrotu. Byłam zestresowana, że mam mało pieniędzy na koncie, bo przecież przepracowałam tylko dwa miesiące. A lockdown miał być przez minimum pięć tygodni. Na szczęście rodzina i przyjaciele dali mi bezpieczeństwo, że w razie czego mnie wesprą finansowo. Z domem też mi się udało, mogłam zostać. Napisałam też wiadomość do właściciela restauracji, czy może ze względu na zaistniałą sytuację mogę być nadal w papierach jako pracownik. Ale niestety dostałam odmowę. Cóż, miałam natomiast pewność dla siebie, że zrobiłam wszystko, co mogłam. W trakcie tego czasu bardzo dużą uwagę skupiłam na sobie. Dużo medytowałam, ćwiczyłam jogę, dużo pisałam intuicyjnie, spędzałam czas w naturze. I w moim życiu zaczęły dziać się cuda. Mój szef, który wiedział, w jakiej jestem sytuacji, napisał, że jednak zmienił zdanie. Pomoże mi, co oznaczało, że dostawałam wynagrodzenie od państwa. W pięciu tygodniach wróciłam do pracy, a po upływie kilku miesięcy dokonał się kolejny cud. Marzyłam przecież, żeby spędzić zimę na południowej wyspie, ale ze względu na brak turystów ludzie tracili pracę. Ja jednak miałam nadzieję, że mi się uda i spoglądałam od czasu do czasu na oferty pracy. Znalazłam i okazało się, że moje wideo C V było zbawieniem, bo wyróżniałam się na tle wszystkich kandydatów. Zostałam zaproszona na rozmowę do najlepszej restauracji na południowej wyspie. Opłacono mi bilety lotnicze, hotel. Poczułam się jak gwiazda. Nigdy w życiu nie przygotowywałam się na rozmowę tak jak wtedy. Nie dość, że dostałam pracę, to jeszcze ofertę wizy sponsorskiej, dzięki której mogłabym zostać dłużej w Nowej Zelandii. Myślałam, że przeprowadzka do Queenstown będzie moim domem na dłużej, bo tak obiecująco się zapowiadało. Znalazłam jeszcze piękniejszy dom z widokiem na góry i jezioro. Poziom manifestacji marzeń level instant. Naprawdę nie miałam powodów do zmartwień. Może jedynie to, że stoki narciarskie nie umywały się do europejskich Alp. Gdy po trzech miesiącach byłam na etapie podpisywania umowy sponsorskiej, ogłoszono, że wszystkie wizy Work and Holiday zostają wydłużone o kolejne pół roku. Co w praktyce oznaczało, że nie potrzebuję wizy sponsorskiej, by dalej móc legalnie pracować w Nowej Zelandii. Moja przyjaciółka od razu zaczęła mnie namawiać na podróżowanie vanem po Nowej Zelandii.
Głos rozsądku mówił, że przecież mam taką super pracę i możliwości. A moje serce aż rwało się do rzucenia pracy i przerzucenia się do wana. Nie trzeba było mnie długo namawiać. Po dwóch dniach złożyłam wypowiedzenie, by po raz kolejny spełnić marzenia. Życie w wanie uważam za najlepsze dotychczasowe doświadczenie. To czas totalnej wolności, refleksji, kontemplacji o kolejnych planach i marzeniach. Cudowne życie bez zmartwień, w przepięknej naturze i inspirujące rozmowy z ludźmi, którzy żyją w podobnym stylu do twojego. Piękny rozdział trwał ponad dwa miesiące, po którym zapukało nowe marzenie. Praca w branży filmowej. Znajoma moich przyjaciół zadzwoniła do mnie, że ma dla mnie cudowną ofertę. Praca przy produkcji filmów. Pomyślałam sobie, wow, cudownie, biorę. Przecież to może być moja furtka do marzeń. Super pieniądze, praca od poniedziałku do piątku, przepiękny dom, tym razem z prywatną plażą. Nowe doświadczenie jako costume runner, czyli osoba, która donosi ubrania dla aktorów. No, po raz kolejny się zawiodłam. W życiu nie czułam się tak beznadziejnie w pracy, aż chciało mi się płakać. Wiedziałam, że to nie dla mnie, że przecież tak na dobrą sprawę to ja chcę kreować swoje filmy, a nie latać z ubraniami. Po tygodniu się zwolniłam, a wszechświat wynagrodził mi moją odwagę i dostałam pracę w jednej z restauracji, ale jako content creator. Robiłam zdjęcia, a także wideo promocyjne. Wtedy uświadomiłam sobie, że właśnie to chcę robić. Chcę pokazywać świat swoimi oczami. Warto więc doprecyzować swoje marzenia. Moja wiza zbliżała się ku końcowi, więc aby zostać, musiałam szukać nowego sponsora, ale mogłam robić to tylko w branży gastronomicznej, gdyż tylko takie doświadczenia mogłam udowodnić w biurze imigracji. Dostałam pracę w peruwiańskiej restauracji z super energią, świetnym szefem. Wróciłam do pięknego domku w Oakland, gdzie mieszkałam ze swoją przyszywaną rodzinką. Niestety w środku coś było nie tak. Dotarło do mnie, że praca barmanki nie jest już tym, co dziesięć lat temu i że moja dusza woła mnie do robienia innych rzeczy. Odwagą okazało się wrócić do Polski, by robić to, o czym marzyłam. Zdjęcia i filmy. Nie zdziwi Was więc moja odpowiedź na pytanie, czy marzenia mają moc. Bo oczywiście, że tak. Doświadczam tego za każdym razem, kiedy realizuję moje marzenie. Z każdym spełnionym marzeniem przychodzi też nowe, bo skoro już raz odważyłeś się to zrobić, to potem będzie kolejny i kolejny. Jak to śpiewali w piosence, najtrudniejszy pierwszy krok. Dlatego chcę Was inspirować do odwagi, by realizować swoje marzenia, by próbować, bo przecież w najgorszym wypadku Wam się nie uda, a na starość nie będziecie żałować, że nie spróbowaliście. A co jeśli się uda? A co jeśli będziecie mieć życie swoich marzeń? Życie jest piękną podróżą, pełną wzlotów i upadków, ale również całego spektrum emocji. Jeśli o czymś naprawdę marzysz i wierzysz w to marzenie, robisz jakieś działanie, które cię do tego zbliżają, zaufaj, że to się dokona.
Jak to mawiał Mark Twain, za dwadzieścia lat bardziej będziesz żałował tego, czego nie zrobiłeś, niż tego, co zrobiłeś. Więc odwiąż liny, opuść bezpieczną przystań, złap w żagle pomyślne wiatry. Podróżuj, śnij, odkrywaj. Tym oto akcentem dziękuję Wam, że jesteście świadkami kolejnego zrealizowanego marzenia, jakim jest nagrywanie podcastów. Do usłyszenia w kolejnym odcinku już niebawem. Cześć!